Kiedy umarł ostatni asceta?
Pogadajmy o tym. Szczęść Boże, święty monitorze. Ksiądz Piotr Piekło. Ksiądz Piotr Piekło. <laughs> Ksiądz Piotrek jest ascetą ukrytym pod kocem, więc nie umarł ostatni asceta, stąd wnioskuję. Tak, Piotrze, czy dobrze myślę? Halo?
Nie umarł ostatni asceta, nie umarł, nie może umrzeć ostatni asceta. Ja będę ostatnim ascetą, nie może tak być, że umrze asceza. Dlaczego? Aha, dobra, sorry, ja się tutaj zagotowałem. Ksiądz Wojtek Iwanecki.
Tak. Słuchajcie, witamy Was na najnowszym odcinku. Ten odcinek chcieliśmy zrobić śmieszny troszeczkę i może on taki będzie. Natomiast wzięliśmy, bo ostatni temat był ciężki, a taki aborcyjny, dlatego wzięliśmy temat ascezy. Jej! Jesteśmy tacy mądrzy.
<laughs> Nie ma bardziej lajtowego tematu niż asceza, tak.
Dokładnie, dokładnie.
No. Ale słuchajcie, nie jest tak, że tak sobie właśnie wyobrażacie ascetę, nie? Że tak sobie wyobrażamy we współczesnym świecie, że asceta to jest jakiś tam Szymon Słupnik, który gdzieś tam siedział na jakimś słupie, to jest w ogóle jakiś tam inny koleś, który gdzieś tam w jakiejś tej, jaskini przeżywał całe swoje życie, chodził w jakiejś włosienicy, biczował się, nie? I tak dalej. No i teraz, no co, no już nie ma takich ascetów, nie? No nie ma gości, którzy chodzą w włosienicach, no chociaż no, nie wiadomo dokładnie, czy nie ma, bo może gdzieś tam na świecie są właśnie tacy, no, ale no tak sobie chyba wyobrażamy, nie, Wojtek?
Tak, no na pewno gdzieś takie wyobrażenie może być. Natomiast asceza jest dla każdego, w sensie takim nie tylko, że jest dla każdego, ja bym powiedział, że jest każdemu potrzebna, o. Wiesz jak, że to nie tylko taka radykalna gdzieś tam historycznie, czy nie historycznie, w jakimś zakonie, pustelni i tak dalej, i tak dalej, ale też po prostu każde życie chrześcijańskie, ale w ogóle tak naprawdę każde życie w pewnym sensie, nawet ludzie, którzy nie są wierzący, też przecież mogą podejmować jakąś tam ascezę. Natomiast no, my to robimy, bo mamy pewną świadomość też swojego życia, swojej duchowości i powinno być tak, że asceza jest jakimś tam elementem naszej duchowości. Nie? To, i myślę, że nie umrze wraz z tobą asceza, mam taką nadzieję.
Nie umrze. Ja wiem o tym, że ty też masz jakieś ascetyczne wyrzeczenie, ale zanim do tego dojdziemy i może podzielimy się tym, jak my traktujemy ascezę i w ogóle jak ją praktykować, tak żeby nie umarł ostatni asceta, żeby każdy chrześcijanin praktykował ascezę w swoim życiu, to może najpierw o tym, czym jest asceza. Asceza z języka greckiego to słowo określające ćwiczenie, określające wysiłek, który udoskonala. Udoskonala oczywiście naszą duszę, ale także w starożytności udoskonala ciało. I dlatego święty Paweł Mówiąc o potrzebie ascezy w pierwszym liście do Koryntian, pisze o tym, że tak jak zapaśnicy, którzy walczą o laur zwycięstwa, wszystkiego sobie odmawiają, ćwiczą, trenują, żeby osiągnąć sukces, żeby osiągnąć to pierwsze miejsce, ten laur, który na olimpiadzie dostaną, tak też my jako chrześcijanie powinniśmy się ćwiczyć, powinniśmy ćwiczyć naszą duszę poprzez odmawianie sobie jakichś rzeczy po to, by otrzymać największy laur, jakim jest jedność z Panem Bogiem.
Mhm.
I tak dzisiaj rozumielibyśmy ascezę. Asceza to jest odmawianie sobie czegoś, by budować relację z Panem Bogiem. Czyli asceza jest po to, by budować przestrzeń, by czynić przestrzeń na to, by w tej przestrzeni spotkać się z Panem Bogiem.
Ja myślę, że
A chyba jest tak, że ten świat, w którym żyjemy, on właśnie zabiera nam przestrzeń na budowanie no nie tylko relacji z Panem Bogiem, także i z drugim człowiekiem, więc tej przestrzeni potrzebujemy, czasu, miejsca, zdolności, ale właśnie też zabiera nam przestrzeń do budowania relacji z Panem Bogiem.
no, na pewno to jest jakby jeszcze też inny temat, nie? Ale na pewno tak jest, że dzisiaj tego właśnie czasu czy tej przestrzeni mamy bardzo, bardzo niewiele i mnóstwo ludzi, mnóstwo instytucji, marek walczy o ten nasz czas, nie? No tak jesteśmy nakręcani też konsumpcjonistycznie, żebyśmy klikali, żebyśmy kupowali, żebyśmy cały właśnie swój czas czemuś oddali, jakimś wyświetleniom, jakimś reklamom, jakimś markom i tak dalej, i tak dalej. Natomiast <clears throat> ja chciałem powiedzieć taką rzecz, że te porównanie świętego Pawła jest cały czas aktualne, to znaczy dzisiaj też są ludzie, którzy sobie bardzo wiele odmawiają, myśmy to już kiedyś o tym sygnalizowali to na naszym kanale, że właśnie odmawiamy sobie czegoś, bo mamy jakiś szczytny cel, nie? I jest mnóstwo takich, wiecie, opowieści, bohaterów i tak dalej, i tak dalej. Ja pamiętam, że dla mnie to jest zabawne może, co powiem, znaczy, ale takim bohaterem na przykład jest Naruto, nie? Nie wiem, czy kojarzycie coś takiego. Na pewno fani anime tu są. I właśnie ktoś, kto sobie odmawia czegoś przez całe swoje życie, walczy, żeby zdobyć jakiś swój upragniony cel, nie? Ninja wojownik, który chce być przywódcą wioski, wszystkich obronić i tak dalej. No, ja tak sobie na to, to wiadomo, że to jest bajka, nie? Ale ktoś sobie myśli, no kurczę, ale czy ja jestem zdolny do czegokolwiek, żeby zawalczyć o Pana Boga w moim życiu, nie? No i właśnie asceza jest czymś takim i jest to hardkorowe na pewno, no bo domaga się wysiłku, bo nie można zrobić ascezy bez wysiłku i to jest chyba trudne. Że wiesz, że po prostu łatwo się coś ogląda, klika, nie wiem, kupuje, nawet dać komuś follow czy lajka, to wszystko jest proste, ale pewnych rzeczy nie da się zrobić bez wysiłku i asceza jest taką rzeczą, nie? Że po prostu to będzie nas kosztowało.
I o ten wysiłek chodzi. To jest idea ascezy, że podejmuję wysiłek.
O ascezie mówi Katechizm Kościoła Katolickiego, 2015 punkt, mówi o tym, że ponieważ Jezus odkupił nas przez krzyż, przez wysiłek, przez cierpienie, poprzez ofiarę z siebie, dlatego nie ma świętości bez ascezy, bez wyrzeczenia, bez wysiłku. Nie ma rozwoju duchowego bez tego elementu trudu, którym właśnie jest asceza. I wszystko, co jest związane z trudem w naszym życiu duchowym, moglibyśmy nazwać ascezą, bo każdy trud dla budowania relacji z Panem Bogiem, on właśnie buduje tą przestrzeń, poszerza tą przestrzeń, odsuwa od nas różne inne rzeczy, które zabierają nam możliwość budowania więzi z Panem Bogiem.
Ciężko się tak nagrywa zdalnie, bo nie potrafię ci przerwać.
<laughs> I dobrze.
Już trzy razy chciałem. Żeby zapamiętać rok, bo 2015 punkt to jest też rok 2015. Ja myślę, że dwu czy dwa. Zaraz ktoś mnie będzie zaś poprawiał.
2015. 2015.
Natomiast łatwo sobie zapamiętać, bo wtedy wyszła umowa o dzieło, tak Hemingwaya. <laughs> Sprawdzone info.
2015. A co się w waszym życiu wydarzyło w 2015 roku?
Tak.
No właśnie. Ja nie pamiętam, ale dobra. Umowa o dzieło.
Umowa o dzieło. No ale asceza właśnie nie jest taką pańszczyzną, choć jest też pewną umową. <clears throat> Ja bym to tak pociągnął, że to jest taka umowa z samym sobą i z Panem Bogiem. Nie, że to nie chodzi o to, że teraz odrobię i mam święty spokój, ale właśnie, że zawiązuję pewną umowę ze sobą, nie? Że właśnie sobie czegoś odmówię albo sobie czegoś dołożę, no i to <laughs> ma realne przełożenie na moje życie duchowe. Natomiast chcieliśmy powiedzieć o takich trzech etapach ascezy, tak? Czy jak to nazwać? Trzech działkach
W przestrzeniach, działkach,
ascezy, tak? Takich gałęziach ascezy, może o tak.
gałęziach.
I pierwsza asceza, która nam się chyba najszybciej, no od razu może jakoś tam kojarzy, to jest asceza ciała. Nie? Bo to, co tutaj z tym kocem, no właśnie to, że ktoś na słupie siedzi, ktoś czegoś nie je, czyli ograniczamy swoje ciało, ale właśnie po co? I jak?
Po co ograniczamy ciało? No właśnie. Najczęstszym przykładem ascezy, który chyba znamy, no jest post, czyli odmawianie sobie jakiegoś pokarmu. Bo o to tutaj chodzi, że nie odmawiam sobie czegoś, co jest grzechem, jest jakimś problemem dla mnie, ale odmawiam sobie czegoś, co jest jakby no, obojętne moralnie, ale co może stać się grzechem w momencie, kiedy tego jest więcej w moim życiu, no, kiedy jest za dużo.
Za dużo.
Więc tutaj asceza ciała, czyli ograniczenie swojej cielesności. I bardzo fajna sprawa. Warto właśnie, żeby asceza uderzała w te przestrzenie naszej cielesności, które dla nas stanowią problem, czyli są jakąś przestrzenią grzechu, jakiegoś jakiegoś nieuporządkowania. I tak popatrzcie, no na przykład
Czyli jak ty dużo gadasz, to musisz być cicho na przykład.
<laughs> o to chodzi, nie? Jeżeli mam problem z gadulstwem, dużo gadam, to asceza, odmawiam sobie mówienia po prostu. Czyli w ciszy. Idę na jakieś spotkanie, na jakiś evencik i z takim założeniem właśnie będę słuchał, będę słuchał, nie odezwę się, mam z tym problem, zagaduję ludzi, nie odezwę się, nie? Bardzo mi się podoba twoja postawa, Wojtku, teraz. No.
Bardzo jest niechrześcijańska, <laughs> ponieważ wytykam innym błędy, swoje błędy. W ogóle to jest też taki marginesik, że bardzo często wytykamy innym te wady, które sami mamy, nie? To jest... <laughs>
I warto może, jeżeli coś mi się u kogoś nie podoba, to warto się zastanowić nad tym, czy właśnie nie podjąć jakiegoś ascetycznego dzieła właśnie w tej przestrzeni.
Sam tego nie mam.
Może to być właśnie jedzenie. Mam z tym problem, zajadam swoje stresy jakimiś słodyczami, odmówię sobie.
Mhm.
Piję za dużo kawy, odmówię sobie.
Tak.
Oczywiście nadaję temu wymiar duchowy, robię to ze względu na budowanie relacji z Panem Bogiem, bo wiem o tym, że jeżeli będę się lepiej czuł, będę zdrowszym człowiekiem, to też lepiej będzie mi się budowało tą relację z Panem Bogiem, na przykład moja modlitwa będzie lepsza. Asceza wzroku, nie? Popatrzcie, na ile rzeczy my patrzymy, nie? Bezsensownych, brzydkich, złych, grzesznych, nie? I asceza wzroku, okej, jeden odcinek serialu w tygodniu na przykład, nie? Żeby nie patrzeć na głupoty, no.
Tylko jeden.
Ale bo to konkret, nie? Ja, wiesz, miałem koc przed chwilą na sobie. To musi być konkret.
No nie, naprawdę, ten koc. Ja wybieram koc, aniż jeden odcinek serialu na tydzień. To za mało, to nie da się tak żyć.
No.
<laughs>
I właśnie też czasami dlatego też często właśnie asceza nam się źle kojarzy, dlatego że ją sobie właśnie utożsamiamy z takimi obrazami, czyli z pewnym przeakcentowaniem tego, co zewnętrzne, nie?
Mhm.
Że ojej, jakbym chodził w kocu, jakbym się biczował, nie? To bym był ascetą wtedy, nie? A tutaj ogranicz Netflixa, nie? I to będziesz ascetą, to będziesz gość, nie?
O.
Dobra, asceza ciała, druga asceza?
Tak jest. Asceza świata. Asceza świata, która polega na tym, że nie muszę za tym światem gonić, nie muszę wszędzie być, nie muszę wszystkiego mieć, nie muszę być najlepszym, że cały ten postęp cywilizacyjny, który oczywiście jest dobry i jest dziełem też człowieka jak najbardziej, natomiast no, akceptuję też pewne swoje ograniczenia. Ja myślę, że to jest bardzo ważne, nie? W takiej ascezie świata, że po prostu no, nie muszę mieć zawsze najnowszego telefonu, nie muszę mieć, nie wiem, najszybszego internetu, nie muszę mieć kolejnych ciuchów, których nie muszę mieć, bo już mi się szafa nie domyka, <laughs> nie? To może po prostu, to jest czasem brutalne, ale no taka asceza, że na przykład sobie nie kupuję nowych rzeczy, nie? Dzisiaj się mówi dużo o tej ekologii i tak dalej, tam slow shopping czy coś tam, nie? No okej, no i właśnie To w chrześcijaństwie tak naprawdę od zawsze było, nie? Że po prostu asceza świata, że nie muszę z wszystkiego korzystać, co mi świat daje. A czasami wręcz, jeżeli właśnie z tego nie korzystam, to o wiele lepiej dla mnie na każdym poziomie, i tym duchowym, poprzez ten emocjonalny, poprzez taki cielesny, nie? Także taka asceza, która dotyczy no, też czasów, w których żyjemy, nie? No bo wiadomo, że jest nam coś cały czas proponowane, tylko pytanie, czy to jest dobre, czy w takiej ilości może, bo tutaj też o to chodzi, nie? Czasami naprawdę wystarczy nam to, co właśnie mamy i to jest też asceza, że sobie akurat nie kupię nowego telefonu, mam nadzieję, albo nie.
A mnie stać?
<laughs> Tak, ale nie kupię sobie nowych butów, bo już mam, nie kupię sobie kolejnej bluzki i tak dalej, i tak dalej, nie?
No.
Jeżeli nie potrzebuję. Nie? To jest też pewnego rodzaju asceza. Nie muszę wszystkiego mieć, nie muszę wszędzie być. To jest w ogóle osobny taki wątek, ale myślę, że taka mądrość też życiowa, którą każdy z nas mógłby, nie, jakoś tak do swojego życia wprowadzić.
No i trzeci wymiar ascezy, słuchajcie, asceza modlitwy, czyli asceza ciała, ograniczenie dotyczące naszej cielesności, naszej zmysłowości, asceza świata, czyli naszego bycia w świecie, właśnie bycia, oglądania, posiadania, asceza modlitwy. Modlitwa wymaga ascezy, modlitwa wymaga wysiłku. Jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że robimy coś, bo czujemy potrzebę serca. Nie? Ja też właśnie tak często słyszę, ktoś mówi w konfesjonale: księże, opuszczałem mszę świętą. Dlaczego? Nie czułem takiej potrzeby serca. Nie modliłem się, dlaczego? Nie czułem potrzeby serca. Dlaczego się pani nawraca? Bo poczułam potrzebę serca. Nie? To jest piękna rzecz, że czujemy potrzebę serca. Ale asceza modlitwy mówi nam o tym, że modlitwa wymaga wysiłku, wymaga wierności, wymaga regularności. To też jest przestrzeń właśnie ascezy, kiedy ja klękam do modlitwy wieczorem czy rano, dlatego, bo wiem, że ten wysiłek czyni przestrzeń dla Pana Boga. A w przypadku modlitwy no, ta odległość między przestrzenią dla Pana Boga, a tym właśnie, co robię, tym wysiłkiem, no jest jakby taka najmniejsza, nie? Że tutaj najłatwiej widać ten związek mojego wysiłku z bliskością Pana Boga, bo tu chodzi o modlitwę, czyli o spotkanie z Nim, o relację z Nim, o rozmowę z Nim.
Ja bym tu jeszcze dodał taką rzecz, cały czas to podkreślasz, że robimy przestrzeń dla Pana Boga.
Zgłaszasz się pięknie.
I to jest ważne, że dla Pana Boga.
W sensie takim, że wiesz, ta asceza, no może ktoś być na diecie, może ktoś mieć taką filozofię życia, że po prostu nie goni za światem, może być ktoś taki, kto po prostu medytuje w ciszy 5 minut czy tam 10 minut dziennie, nie? I się wgłębia w siebie i tak dalej. I to nie jest oczywiście jakieś złe, tylko dla nas, ludzi wierzących w Jezusa Chrystusa, my robimy przestrzeń właśnie dla Boga, dla Niego. Tak? Czyli w tę przestrzeń wpuszczamy Boga, żeby nie wpuszczać innych rzeczy, nie wpuszczać, nie wiem, swojego egoizmu, że teraz będę mówił, no ja jestem taki inny niż wszyscy, tak? Jestem takim, jak się kiedyś mówiło, hipsterem, tak? Że po prostu nie gonię za światem, nie? Ironicznie traktuję to wszystko. Nie, no my robimy przestrzeń, ale dla Pana Boga, dlatego, żeby ta nasza relacja z Nim była głębsza, żeby nasza duchowość, nasza więź, nasza miłość do Niego były pełniejsze. I myślę, że o tym warto też pamiętać, że po to ascezę się podejmuje, nie? Ze względu na jakieś konkretne intencje, ale także przede wszystkim zawsze na pierwszym miejscu, żeby ten Pan Bóg tam był. I wtedy to wszystko ma sens. No tak, siedzenie pod kocem też jest bardzo sensowne. No, także tego.
Nie, bo to ja teraz trochę chciałem tak, bo ja chciałem ten koc ubrać, bo żeby już był patron odcinka, nie?
Aha.
Bo wiem, kto będzie patronem odcinka i chciałem się trochę stylizować, ale ty akurat powiedziałeś najmądrzejsze rzeczy, nie?
Dobrze.
W tym twoim wejściu, nie?
Dobrze, to zapowiedź.
<laughs> Okej, dobra. To słuchajcie, to czas na patrona odcinka.
I patronem dzisiejszego odcinka jest nie kto inny jak święty Antoni Pustelnik, uważany za ojca w ogóle takiego ruchu pustelniczego. Żył na przełomie III-IV wieku, w czasach, gdy chrześcijanie przestali być prześladowani, bo jak wiecie, w 311 roku ukazał się edykt mediolański, no i on miał takie głębokie pragnienie, żeby poświęcić swoje życie Jezusowi. I te pragnienie wielu chrześcijan...
300, którym powiedziałeś?
Proszę?
Którym?
11. 13.
313. No, to Wojtek, to nie wytniemy tego i to będzie forma twojej ascezy.
Nie, zróbmy... Dobra. W każdym razie, jak mogłem się tak pomylić?
Dobra.
Nieważne. W każdym razie po edykcie mediolańskim wielu chrześcijan nie było prześladowanych i narodziło się takie pragnienie, żeby właśnie poświęcić swoje życie Panu Bogu, oddać swoje życie Bogu. No i tak właściwie narodził się ruch pustelniczy i święty Antoni jest uznawany za takiego ojca tego ruchu pustelniczego. Był pustelnikiem, miał także swoich uczniów, zostawił nam pewną spuściznę swojej mądrości, swoich dzieł i chcemy dzisiaj za jego przyczyną modlić się. Święty Antoni,
Módl się za nami.
życzymy Wam, żeby Wasz monitor był święte.
I całe wasze życie. Amen.
Amen.